Kłamią, bo pali ich prawda, spali ich, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno. Kłamią, bo pali ich prawda, spali ich, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno.
Powyższy utwór jest formą wyrazu artystycznego i w żaden sposób nie namawia do niszczenia czyjegokolwiek mienia.
Kłamią, bo pali ich prawda, spali ich, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno. Kłamią, bo pali ich prawda, spali ich, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno.
W telewizji powiedzieli, że faszystów idzie fala. Biorę nóż i idę szukać tych faszystów. Napotykam młodych, gniewnych i z flagami patriotów. Rodziny kombatantów, armii antykomunistów. Mówię nie, to nie jest tu, chyba ktoś oszukał mnie. Chowam nóż, przyłączam się, ale w środku czuję gniew. Mówię nie, tak nie będzie, że mnie będą w chuja robić. Puchankę, olejnik, Sianecki i Kajdanowicz. Chociaż zimna dzisiaj noc, nie chcę protestować się. Ulica wre, a media milczą, nie wiesz czemu. Nie przejmuj się, zmienimy to, rozgrzejesz się w dzisiejszą noc. Pospłoną dzisiaj wszystkie wozy TVN-u.
Kłamią, bo pali ich prawda, spali ich, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno.
W telewizji powiedzieli, że jest statystycznie dobrze. Większość jest zadowolona, biorąc kredyt robisz mądrze. Mamy niedaleko, bliskości i że najwyższa pora wyżyć się polskości. Nie kupuję, sytuacja nie jest dobra. Do szkła coś pierdolą obraz. Nimi wierzłem Smoleńsko-zielony nic. Kropkę nad i, która nie skończyła nic. Chociaż zimna dzisiaj noc, nie chcę protestować się. Ulica wre, a media milczą, nie wiesz czemu. Nie przejmuj się, zmienimy to, rozgrzejesz się w dzisiejszą noc. Pospłoną dzisiaj wszystkie wozy TVN-u.
Kłamią, bo pali ich prawda, spali ich, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno.
W telewizji gówno prawda, propaganda, a nie fakt. Pod napięciem władzy komunistycznych praktyk. Ulica pokazuje, że skala jest wielka. Patrzę na sondaże, a widzę gołe sens. Przestań wierzyć telewizji, oni chcą nas oszukać. Wojewódzki i ten drugi jełopie faszystka sztuka. Prawo protestować, chociaż mówią o nas chamy. Mamy prawo spalić wozy telewizji, która kłamie. Chociaż zimna dzisiaj noc, nie chcę protestować się. Ulica wre, a media milczą, nie wiesz czemu. Nie przejmuj się, zmienimy to, rozgrzejesz się w dzisiejszą noc. Pospłoną dzisiaj wszystkie wozy TVN-u.
Kłamią, bo pali ich prawda, spali ich, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno.
Kłamią, pali prawda, spali, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno. Kłamią, pali prawda, spali, bo kłamią, nazywając cię faszystą. Cały nasz chuligański trud tobie, ukochana ojczyzno.
Cel Foxtrot został utracony.
PlayStation.